Magda Adamowicz, dobry wieczór. Po dość udanej pogodowo majówce czas teraz na zmiany. Sobota zapowiada się mokro i pochmurnie w przeważającej części kraju, ale dobra wiadomość jest taka, że będzie to zmiana jednodniowa. Od niedzieli wraca słońce i nieco wyższe temperatury. Oto szczegółowa prognoza pogody, a w niej na początek przyjrzymy się sytuacji barycznej nad naszym kontynentem. Nad Skandynawią cały czas króluje układ baryczny wysokiego ciśnienia, bardzo silny i rozbudowany, ale dosłownie na jeden dzień nad naszym krajem pojawi się ten niż. Z nim związany jest front atmosferyczny, który przyniesie większe zachmurzenie i dość intensywne opady deszczu. Jednocześnie do Polski docierają dwie różne masy powietrza, czyli chłodna z północy i nieco cieplejsza z południa. Dlatego temperatura w najbliższej dobie będzie dość zróżnicowana. Ale ciepło jest cały czas na południu naszego kontynentu, między innymi w Hiszpanii, we Włoszech, ale także na Bałkanach. Najcieplej z kolei było dzisiaj na Cyprze. Tam zanotowaliśmy 31 stopni. W najbliższych godzinach front atmosferyczny przyniesie nam już opady deszczu i większe zachmurzenie na zachodzie. To tutaj spadnie do 10 litrów wody na metr kwadratowy. W pozostałych regionach jeszcze spokojnie i jeszcze bez opadów, ale to będzie kolejna chłodna noc. Na termometrach od -1 stopnia w Suwałkach, przez 4 stopnie w Warszawie, 6 w Łodzi, a najcieplej tej nocy będzie na zachodzie, tutaj 8 i 9 stopni. W ciągu dnia ten front przesunie się dalej, pogorszy nam pogodę niemal w całej Polsce, bo popada w centrum, na południu i na zachodzie, a szczególnie dużo deszczu może spaść na Pomorzu Zachodnim. Tam nawet do 30 litrów wody na metr kwadratowy. Uwaga też na burze, które mogą pojawić się na południu. Termometry wskażą od 9 stopni w Bydgoszczy przez 10 stopni w Łodzi, najcieplej znowu na południu naszego kraju. 15 stopni to Kraków, a Rzeszów 17 stopni. Wiatr będzie słaby i umiarkowany, choć na północy może powiać mocniej i w czasie burz. Wtedy w porywach może osiągać prędkość do 60-80 km na godzinę, a ciśnienie lekko w dół. Na barometrach w Warszawie 1009 hektopaskali. Niedziela to powrót dobrej i słonecznej pogody, a jeśli opady deszczu w niedzielę, to tylko już na Podkarpaciu. Na termometrach w niedzielę od 11 do 15 i 17 stopni na zachodzie, a w poniedziałek od 13 do 17 stopni. Dużo słońca, dużo słońca też we wtorek. Niebo praktycznie cały czas będzie błękitne, a na termometrach do 20 stopni we wtorek, a w środę do 17, ale front atmosferyczny przyniesie kolejne opady deszczu na zachodzie. Teraz o pogodzie to już wszystko. Dziękuję. Dobrego wieczoru.
Magda Adamowicz, dobry wieczór. Tak to już jest w przyrodzie, że musi być równowaga. Jeśli dzisiaj piątek był dość udany pogodowo i bardzo słoneczny, no to w sobotę czekają nas zmiany. Te zmiany zobaczymy już tej nocy, bo do Polski wkroczy front atmosferyczny, który przyniesie nam opady deszczu na zachodzie. W pozostałych regionach jeszcze bez opadów, ale to będzie chłodna noc, nawet z przymrozkami na Suwalszczyźnie. Tutaj -1 stopień, 4 stopnie w Warszawie, 6 stopni będzie w Łodzi, a najcieplej tej nocy na zachodzie, tam 8, 7, a nawet 9 stopni we Wrocławiu. W ciągu dnia front atmosferyczny i jego chmury przesuną się dalej, obejmując centrum, południe oraz zachód. Uwaga, bo na południu może też zagrzmieć. Deszczu będzie naprawdę sporo w niektórych miejscach, szczególnie na Pomorzu Zachodnim, w Wielkopolsce. Tam może spaść nawet do 30 litrów wody na metr kwadratowy. A spokojnie i bez opadów jedynie na północnym wschodzie, ale tam za to chłodno, 10 stopni na Suwalszczyźnie, 9 stopni w Bydgoszczy, 12 stopni w Warszawie, najcieplej na południu, tam 15 i 17 stopni. Kolejny dzień.
No i ciepło i zimno przed nami.
W pogodzie też się dużo dzieje.
Właśnie, za chwilę się wszystko wyjaśni. Cześć.
A ja dziękuję pięknie.
Trzymaj się, do zobaczenia.
Kłaniam się.
I Magda Adamowicz obok mnie, więc prognoza pogody i szczegóły.
Dobry wieczór.
I widzę, że jeżeli chodzi, albo czuję, że ta pogoda różna w różnych miejscach.
To prawda, dzisiaj mieliśmy bardzo zróżnicowaną pogodę, jeśli chodzi o temperaturę. Podczas gdy w Opolu notowaliśmy 21,5 stopnia, to w Łebie najwyższa temperatura wynosiła dzisiaj 8 stopni. Co czeka nas w kolejnych dniach? Nie będzie już tak zróżnicowanych temperatur, ale to nie oznacza, że nie będzie się dziać, bo do Polski wkroczy front atmosferyczny już tej nocy. Gdybyśmy mogli jeszcze na chwilę cofnąć, to dobrze to zobaczymy. Na zachodzie front atmosferyczny był w nocy, w pozostałych regionach jeszcze spokojnie, ale na termometrach w nocy nisko, od -1 do 8-9 stopni. Co w ciągu dnia? Front atmosferyczny przesunie się dalej, obejmie centrum, południe i zachód. To właśnie w tych regionach popada, ale uwaga, bo na południu może też zagrzmieć. A na termometrach od 9 stopni w Bydgoszczy, nie za ciepło, 12 stopni w Warszawie, 10 stopni w Łodzi, najcieplej na południowym wschodzie, tutaj 15 i 17 stopni. To wszystko, co będzie działo się w sobotę, wynagrodzi nam niedziela. Dlatego, że w niedzielę już sporo słońca, przede wszystkim na północy, a jeśli opady deszczu, no to już tylko na południu, na południowym wschodzie. No i już nieco cieplej, wszędzie powyżej dziesiątki, czyli 10 stopni dokładnie Rzeszów, Kraków, 14 stopni w Łodzi, najcieplej tym razem w Szczecinie, tutaj 17 stopni. Poniedziałek jeszcze nieco cieplejszy.
Zaraz zobaczymy dokładnie, jak to wygląda i właśnie bardzo dużo słońca.
Ale słonecznie.
W zasadzie jeśli pojawią się jakieś chmury, to one będą tylko dla ozdoby, a przede wszystkim to będzie dzień słoneczny. Na termometrach od 13 stopni na Suwalszczyźnie przez 16 stopni, w centrum 17 to będzie najcieplejsza, najwyższa temperatura w Poznaniu i we Wrocławiu. Tak przedstawia się pogoda na kolejne dni.
Świetna prognoza pogody. Ja przyznam szczerze, że dla mnie może być nawet i 5 stopni, ważne, żeby było słonecznie.
O, no to coś dla ciebie.
To wszystko, co dzisiaj dla Państwa przygotowaliśmy. Prognoza pogody kończy program. Bardzo dziękujemy, życzymy Państwu dobrej nocy, no i do zobaczenia.
<laughs> Dziękujemy. Dobranoc.